Oto nagrywam komentarze do filmu z cyklu Najważniejszy dzień życia, odcinek Telefon. Ten o tym nocnym telefonie studentki do docenta, takie wybielenie docenta marcowego w kinie po sześćdziesiątym ósmym roku, bo to jest kilka lat po sześćdziesiątym ósmym. No i tak, komentarze od najstarszych. P W P pisze, że zajebisty. Ewa Sadkowska pisze dziękuję. Yy, dalej, tu mamy taki dłuższy wątek. Czy to jest, są osobne? Yy, nie, to są odpowiedzi do czegoś. W lewo to musi być. O, yy, Human Disorder pisze, szukam normalnej Polki do związku i do śmiechu. Aż trzydzieści cztery łapki w górę. Pan Jakub pisze, powodzenia kolego. On pisze, wiem, wiem. Dalej, coś w stylu Żukows- Żukowskiej. Dalej, oj nie, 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 niech ręka boska broni. Pani Ewa pisze, docent Wolański. Pan Piotr pisze, nie wiem, czy teraz takie istnieją. Kiciuś pisze, Piotr Kaczmarek, jak się dobrze poszuka, to oczywiście, że tak. Marzena Brus pisze, oczywiście, że istnieją. Pietro pisze, jak ci idzie? Justyna daje uśmiechy. Ral, Ralph Fuse pisze, kolego, obejrzyj sobie Testosteron, to dokument o kobietach i ci przejdzie. Andrzej Andrzejewski pisze, nie wróżę biznesu, bo same Kariny dokoła z postawą roszczeniową i harpie czyhające na apartament w Z A i śniadego szejka z jachtem. Pietro pisze, i do ryja mieć nas co? A, to o tych kobietach z Dubaju aluzja jest. Yy, Tylko można grzeczniej tu pisać. Yy, Andrzej pisze, to jaką nację kolega proponuje? Proponuje Human Disorder szukać na polskiej wsi robotnej kobiety, która zna życie i wie, co ciężka praca i bieda, która opiekowała się swoją babcią do ostatniego oddechu i odeszła w własnym domu, w własnym łóżku wśród bliskich. O, to był taki film ostatnio yy, z takim motywem. Yy, może sobie przypomnę jeszcze w trakcie tego czytania, że się dziewczyna babcią opiekowała. Yy, a nie, to było w serialu Kibic. Smutny serial Kibic i tamta dziewczyna właśnie miała takie doświadczenia z y, odchodzącą babcią. O, to polecam obejrzeć. Pisze pani Ala, w związku to już nie ma śmiechu, trzeba mieć dystans do związku i wtedy jest śmiech. Andrzej Andrzejewski na to, y, tylko szukać robotnej kobiety na polskiej wsi, która wie, co to bieda i cięższa praca. Karol pisze, możesz sobie szukać, nie znajdziesz. Elżbieta Tarczyńska pisze, szukam Jolki. Betinka pisze, dlaczego tak myślisz, Karol Woźniak? Dominik pisze, ja też. Human Disorder, powiedzmy, że zmieniłem założenia. Ogólnie koncepcję Polki. Elżbieta pisze, a co z prozą życia? Human Disorder do Elżbiety, to zależy od pani preferencji. Ja osobiście lubię czytać książki, lubię zwiedzać nowe miejsca, a wieczorem najchętniej to bym się kotłował pod kołdrą z wybranką serca. E, Macios Grey pisze, na Grinderze znajdziesz. A, to taki portal. I to się ta dyskusja kończy o szukaniu, ale to sympatyczna dyskusja.
I wyżej mamy tak. Znowu do czegoś tu są. Pani Ewa pisze. Moja mama redagowała wszystkie odcinki Najważniejszy dzień w życiu, ale tego filmu nie pamiętałam. Dziękuję. Kazimierz Lenin pisze. Wspaniały serial. Justyna Mazur pisze. Ależ ciekawa praca. Ewa z piętnaście pisze. Justyna Mazur tak. Pani Barbara Czajkowska, dziękuję. Pani Basia Basia tak samo, dziękuję. Jan Jan, jak miło zobaczyć na regałach książki. Dzisiaj ogłupiałe społeczeństwo je wyrzuca. To tak jakby wyrzucali swój mózg do śmietnika. Pozdrawiam Polaków. No a ja pozdrawiam wszystkich z wszystkich narodów. Um, dalej mamy tak. I z książkami trochę zgoda, chyba że mają w czytnikach. Może mają więcej niż tam na półce w filmie mają na czytnikach. Czemu nie? Bądźmy idealistami przez chwilę. Pani Agnieszka Mucha. Grażynka śliczna jak Wenecja. Pani Izabela, piękna i brawa była i jest. Piotr Tyszkiewicz, teraz to ona stara dupa jest. A, to nawiązanie do, o, do psów. Do tego, co Boguś Linda mówi. Ty stara dupa jesteś. To do tego nawiązanie. Kazimierz Lenin, w sensie taka wodnista? Rafał pisze, <laughs> Kazimierz Lenin. Yy, Werie pisze, kobiety do miasta porównać? No, ciekawe. Wyglądała wtedy jak co druga polska dziewczyna. pięćdziesiąt lat później zamieniła się w prawdziwą piękność. Wygląda teraz rewelacyjnie. On to bardzo elegancko napisane. Bożena pisze do Izabeli, stara raszpla i charakter tragiczny. Pani panią ocenia. Pan Piotr, Agnieszka, Agniesia, dziewczyno, co ty wiesz o Wenecji? Pewnie z tych romansideł typu Harlekin, czytając zapłakaną z latarką w rączce i przykrytą kołdrą, żeby rodzice nie wiedzieli, że to nie lektura szkolna. Zmień lekturę na hrabiego Drakulę. Tu się rymuje. A tak, no to, no, odważnie tutaj się sobie pisze. To o tych lekturach i o tym Wenecji. No przecież można powiedzieć, kocham cię jak Irlandię, to tym bardziej do Wenecji porównać romantycznie. Pisze Mirek M. Milicjant i ówczesny docent dzwonią do mieszkania, w którym ulatnia się gaz. Kazimierz Lenin pisze, nie oglądaj po pijaku. Dzwonią do znajomego inżyniera, kretynie. Mirek pisze, Kazimierz Lenin, debilu, trzydzieści dwa trzydzieści, nie chlej więcej muchy od ruskich. I dalej Mirek, Kazimierz Lenin, dzwonkiem ciulu. Kazimierz Lenin, tak, oczywiście, z wariatami trzeba się zgadzać. Marek, oj tak, z wariatami się nie dyskutuje, towarzyszu Lenin. X D napisał Ben Rado. I skończył tę dyskusję. No, nie dyskusją, <laughs> tylko emotką. Wyżej mamy co? Do tego to jest. Kokrates pisze, ach, ta kochana milicja, jakże ona troszczyła się o obywatela, aż się łezka w oku kręci. Kazimierz Lenin, to prawda. Kiciuś, nie zapomnij, że to był rok siedemdziesiąty czwarty, wtedy władza ludowa obchodziła trzydziestolecie P R L. Nawet na te uroczystości zaproszony został przywódca Z S R R Leonid Breżniew. Kazimierz Lenin, piękne czasy. Adam Kwadrat. Kiciuś, Breżniew to okupant, bredzisz człowieku. Piotr Kaczmarek, tak, szczególnie w siedemdziesiątym szóstym w Radomiu i Ursusie, a później to sam miód.
Kiciuś na to. Co się dziwisz, skoro ma nazwisko jednego z największych zbrodniarzy, to nie dziwota, że tęskno mu do tamtych czasów. Kazimierz Lenin na to, wywołany. Niestety, byli zbyt łagodni i cała ta swołocz Stroganowa się rozzuchwaliła. Kokrates, Kazimierz Lenin, no ale swołoczy to nie milicja, a ubecja nie upilnowała. To jednak nie było to samo i to samo. Nie było to jedno i to samo. Zdzisław pisze. No i jak tam teraz Radom i Ursus? Dobrze się mają? Pewnie dużo lepiej niż za komuny, a swoje towary eksportują do komunistycznych jeszcze Chin. No, pojechał. Yy, to jakie tu są aluzje i skróty myślowe. Yy, Dera jest, pisze. Kiciuś, yy, fo i co z tego Lońka przyjechał, poza tym, że chlał. Aha, no to tu sobie panowie posłodzili. I my dalej. Znowu tu są wątki wątków, żeby to mądrze czytać. Kokrates pisał, znowuż wątek zaczął. Ach, ta kochana milicja, aha, to było. To było, teraz tak. Jaka ona tutaj młoda, miała dwadzieścia jeden lat, to pisze pani Izabela Orawska. Kazimierz Lenin i już miała wredny pysk. Yy, Błażej Pajda. Kazimierz Lenin, takie są najlepsze. Kazimierz Lenin, w sensie tego tam i owszem? Błażej Pajda, w sensie podejścia do podejścia. Kazimierz Lenin, myśl ta jest głęboka jak oka, jak Wisła szeroka, snać filozof z ciebie przedni, chylę czoła, zaskoczy zgoła, gratuluję i się już wymiksuje. No to z tym Wisła szeroka to jest nawiązanie do jednego filmu Hoffmana yy, z żołnierzem w tytule. Taki, no, co pan Kazimierz pewnie lubi. Yy, film. Yy, tam są te przyśpiewki właśnie takie oficjalne tych kościuszkowców, tych, tych co szli na Berlin. Yy, to zresztą no, ciekawy film historyczny, bo to teraz trzeba oglądać nie tak dosłownie oczywiście. Yy, dalej pisze pan yy, Błażej, chyba Błażej, yy, cytuję, jakaś dziewczyna zadzwoniła omyłkowo do tego pana. Dziwne, powiew świeżości czy cenzura przegapiła? Powinno być przecież obywatela, a nie pana. Coraz bardziej podoba mi się ten odcinek. Florka od razu. Ty człowieku normalny jesteś? Pan Błażej. Florka, w tamtych czasach milicjant zwracał się do zwykłego człowieka obywatelu, a nie proszę pana. No pewnie, sprowokował pan yy, panią Florkę. Pani Florka, yy, jak często w tamtych czasach zwracał się do ciebie milicjant? O, tu już jesteśmy po imieniu. Pan Błażej. Trochę się rozrabiało, no ale do nas mówili na ty, o ile nie uciekliśmy. Ale raz nas podkablowano i do ojca już było obywatelu. Mandaciki za przekroczenie prędkości też obywatelu. Proszę pana, nie robiło wrażenia, to było zbyt poufałe, a przed władzą obywatel powinien czuć respekt. I najlepsze, otrzymuje obywatel mandat sto złotych w wyżej wymienionej kwocie. Może na prowincji było lepiej, ale do stolicy zwozili na posterunkowych najgorszy element ze wsi. Rodowity warszawiak musiał odcierpieć z kolei gdzieś na prowincji część służby, zanim mógł wrócić do Warszawy, ale to już za biurko. Mundurowi chodzący po ulicy w Warszawie często mieli problemy z poprawnym wysławieniem się w ojczystym języku.
Florka na to. W sytuacji, kiedy szykował się mandat, to było obywatelu, ale przecież w normalnych sytuacjach, kiedy prosiło się o pomoc czy coś, to per pani, pan. No zależy w jakich latach, bo przecież we wcześniejszych to nawet towarzyszu. Yy, a, to ja przerwałem. Sugeruję, yy, co by na warszawskiego wsioka nie wychodzić, używać określenia w terenie. <laughs> Yy, pan Błażej na to. Florko, ja bym powiedział w interiorze. Zauważ, że milicja budziła ludzi w środku nocy. Obywatelu byłoby w tej sytuacji jak najbardziej wskazane. Florka na to: Błażeju, co ty za fantasmagorię snujesz? Kogo i po co budzili w nocy? Florka, y, mówi pan Błażej, y, Florka proponuje obejrzeć film E O T. Czyli oglądamy wyżej. Yy, poszedł sub, pisze pan Nicość, albo pani. Mimo że miałem rok, to nie pamiętam tego serialu. Rozumiem, że każdy odcinek to inna historia. A Grażyna, uff, trzymał kciuki za następne odcinki. Dałem tu serducho. Pisze dalej ktoś. Dorota Stalińska, śliczna i młodziutka. Yy, no, ona też reżyserowała później. Yy, dalej yy, pisze pani Gośka. trzydziesta trzecia minuta, Dorota Stalińska, a nie ma w obsadzie na końcu filmu. Werie pisze, jaka Dorotka urodziwa była, słodką, ale i charakterną twarz miała. Było już o tej twarzy. Pisze niżej Piotr Kaczmarek, Werie, teraz wygląda jak hetera spod budki z piwem. Co alkohol robi z kobietami? A to tak nieładnie. Ola S K. Szapołowskiej też nie wymieniono. To już było. Aha, Szapołowskiej i Stalińskiej, że nie wymieniono. Pisze dalej Lidia. Bardzo dziękuję, bardzo lubię ten film. Oglądałam kilka razy. Pan Karol Wadeczek pisze, że dziękuję. Pan Piotr pisze, no Grażynka wtedy to fajna dupcia była, można powiedzieć bogini seksu. I wyżej jest wątek dłuższy. I tu jest tak. Na y, jakiegoś użytkownika, który napisał, ale czasy były, wszędzie palili papierosy. Pani Bożena, i wódkę pili wszyscy wszędzie, jeździli po pijaku. Pan Ryan Ray, y, teraz czasy fajne. Wszędzie teraz przepiękne tatuaże, body, dysmorfia, napompowane wargi, o piersiach nawet nie ma co wspominać. Co drugi to cukrzyk już w podstawówce. Pan Andrzej na to, Bożeno, a teraz niby co? Szczyry w podstawówce palą, ziele kolumbijskie i tak dalej. Kiciuś pisze, Ryan Ryan, uważam, że krytykowanie chorych dzieci jest nie na miejscu. O, no faktycznie. To tutaj takie uogólnienia, a czasem przecież to choroba jest, a nie jakieś tam maniery obżerania się, tylko po prostu mankament, przypadłość i choroba. Jasne. Ryan pisze, uważam, że promowanie cukrzyków jest nie na miejscu, zwłaszcza że cukrzyca typu drugiego jest bardzo szybko, całkowicie z łatwością wyleczalna w stu procentach. No to yy, konkretniejsze rzeczy. Pan Marek pisze, jakim sposobem. Pan Ryan pisze, zero, zero spożywania wszelakich roślin, takich jak warzywa, owoce, zboża. Dużo czasu upłynie, zanim ludzie to zrozumieją. A to nie wiedziałem, nie sprawdzałem. Pan Marek pisze, a co spożywać w takim razie? Sprawdziłeś na sobie? Pisze Ryan, wszelka żywność pochodzenia zwierzęcego, mięso, ryby, jajka, mleczne produkty. No proszę Państwa, to te komentarze przypominają taką wielką encyklopedię francuską. To się zaczęło od telefonu, ale w sumie to jest taki najbardziej o zdrowiu odcinek, bo tam jest to ta groźba samobójstwa, więc to ja rozumiem te komentarze tutaj, tylko żeby nie odpłynąć za bardzo. Czyli to robi się nam taki poradnik z tego, jak zdrowo żyć. Um, I nie mówię, że źle. Więc pan Ryan pisze, że zwierzęcego najlepiej wszystko surowe, od siedmiu lat sprawdzam na sobie. Ponad pięć lat nie odwiedziłem żadnego doktora. No ja jestem doktorem, no to mnie pan tu odwiedził. Ale historii doktorem. Bez ale, po prostu. Jeszcze mam drugi. Pan Józef pisze, a, użytkownik pisze, Kiciuś, to nie krytyka, a prawda. Mamy nie mówić, że już dzieci są cukrzykami, a czyja to wina? No. Pan Marek Woliński pisze, pooglądaj na YouTube, braci Rodzeń, dieta keto, wycofasz cukrzycę, otyłość i inne choroby. Kiciuś pisze, Józef, oczywiście, że to wina rodziców lub jednego z nich. Dla mnie najgorsze jest to, że w dzisiejszych czasach kilkuletnie dzieci mają styczność ze smartfonem. No to jest inna sprawa, <laughs> problematyka cywilizacyjna. Yy, I wyżej, do tego co wyżej pisze pani Gosia, i jakoś ludzie żyli. No, pan Derajes pisze, teraz dopiero palą, rozejrzyj się. Oto by można osobom taką nagrywkę zrobić, jak teraz palą. I jak to porównać? Pisze pani Gosia, mięso wieprzowe na surowo albo dziczyzna? Powodzenia. No właśnie, to nie wiem, czy to było serio wyżej. Wracając do komentarzy do filmu. Pan Darek pisze, znakomity. Pani Ola Fola pisze, że piękna kobieta. Na to Ola Sk. Grażyna Szapołowska, dziwne, że nie wymieniona w napisach końcowych. Pisze Ewa Kostecka, super, teraz nie robi się już takich filmów. Pisze pani Bożena Steiner, bo to były durne filmy, inne czasy, mm, stoliku da. Zdzisław pisze, Bożena, po co oglądasz? Czyżbyś też durna była na poziomie tych filmów? No nie wiem, czy tak tutaj powinno się obrażać. Pisze Adam Kwadrat, dzwońcie do O N Z od razu. I prd, co za film. No, Andrzej O sześćdziesiąt dziewięć, w P R L było kilka aktorów, chyba kilku. Wszyscy wybitni i grali w dobrych przeważnie filmach z dobrym scenariuszem, dlatego z przyjemnością się te filmy ogląda. Nie no, w ogóle, no to...
To, to tak jak w średniowieczu w cechach i gildiach. No nie mógł krawiec być nagle gorzelnikiem. Nie mógł ktoś, nie aktor, zostać aktorem. To później dopiero pod koniec P R L u tam jakichś naturszczyków brano, żeby tam, czy, czy statystów, czy mniejsze role amatorów, a nie aktorów. To, to teraz może każdy, a wtedy no to musiał coś skończyć, jakieś studia aktorskie, żeby iść na aktora, być aktorem, grać. Yy, tak, tak, to, to się trochę zgoda, zgadza. Dalej pisze Micha, czterdziesta trzecia minuta, po lewej w bramie monitoring osiedlowy w akcji. Piotr Kaczmarek pisze, zobaczcie tą wizytówkę w drzwiach docenta, cztery osiemnaście, typowy komunistyczny inteligent z Warszawki, dramat. Oni się do dziś nic nie zmienili, nadal żyją w socjalizmie. Fajny komentarz, zresztą inne też. Piotr Kaczmarek pisze, nieistniejące obecnie ulice Marchlewskiego, Świerczewskiego. Czy ulice pewnie są, ale tych na, yy, no, nazwisk tych komunistów nie ma. Tylko komunistycznej Armii Ludowej wiecznie żywa dzięki Żydokomuchowi Trzaskowskiemu. Uuu, za dużo tu polityki, bo współcześni. Czy w Warszawie mieszkają jeszcze Polacy, czy już tylko słoiki i potomkowie komuny? Yy, ale co, przed wojną przecież jedna trzecia mieszkańców Rzeczypospolitej yy, to, to nie byli Polacy. To czemu tutaj takie nacjonalistyczne są yy, komentarze? Proszę tak tu nie pisać. Yy, Piotr Kaczmarek pisze, w P R L życie nocne kwitło, teraz same abstynenty. To się zgadza, ale oczywiście yy, trzeba zdrowy tryb życia promować. Mm, pisze Bartosz Baranowski. Co? Dlaczego nie pokazali zwłok dziewczyny? Albo chociaż reanimacji na środku ulicy, elektryczne wstrząsy, nie wiem, może podłączenie w karetce do respiratora, czy coś w tym stylu. I na to pisze yy, Daw Daw, nie zrozumiałeś filmu ani treści, ani meritum. No mogli pokazać, ale to by coś, co by coś zabiło, jakby pokazywali to ginięcie, czy ratowanie. Iwona Sala pisze, czy Macha właściwie. Teo pisze, że Dorota Stalińska, co to za muza? Wyżej mamy tak, Adam, Adam, z lewej zimna woda, z prawej ciepła woda, do czego był ten trzeci kubek od prysznica? No i yy, <laughs> no tak, no do przekierowania wody do słuchawki prysznicowej. Przecież do dzisiaj tak bywa, tu tak pisze Daroszu, że włączanie kierunku wody albo prysznic, albo kran, czyli tak jak się stosuje do dziś. No to dobrze, że pan Adam albo po prostu Adam yy, zapytał, nie wiedział, się dowiedział, no. Niektórych to pytanie może dziwić, ale przecież trzeba pytać, a, a nie ma wstydu, czy to w internetach, czy, czy w realu. No, no nie ma głupich pytań. Yy, muzyka elektroniczna pisze, przynajmniej młode były, a tero są stare. No jak państwo robicie muzykę i tak dyskryminujecie ze względu na wiek, to powodzenia życzę. Yy, <laughs> to tak napisał X X i tak jak ty. Yy, nie wiem, jak robicie koncerty, czy wam przyjdą panie, jak takie coś piszecie. Yy, Mówię o tych tu, bo trochę mają i subskrybentów i, i pewnie chcą coś robić, to tak wizerunkowy strzał ko- w kolano jeszcze edytować komentarze. Um, Albert Treichel pisze i piękna Szapołowska. Aram pisze, przejazd w radiowozie, zjeździli całą Warszawę. Maciek pisze, szokujące, że Grażyna Szapołowska nie została wymieniona w obsadzie, jeżeli to napisał wcześniej, bo edytował. Beaska pisze, dziwne, ale nie była jeszcze popularna. No. Nie palimy w mieszkaniu, pisze X E. Kiciuś na to. W okresie P R L palenie papierosów w mieszkaniu było czymś normalnym. Nawet w latach dziewięćdziesiątych bym dodał. Wiesia Sojka pisze, w szpitalach pili i palili na potęgę. D W pisze, Kiciuś, u mnie palacze wychodzili na zewnątrz. No pewnie, różnie bywało, jak wszędzie. On dalej X E pisze, że wystarczyło ustalić, z jakiego numeru dzwoniła. A na to pisze Marcin, w tamtych latach nie było central elektronicznych, co najwyżej Strowger na wybierakach podnoszącego obrotowych, jak niby miał ktoś to ustalić. No, no właśnie. Kabel przeciąć chyba, to by się połączenie przerwało. A ustalić trudno. Pisze Drakow, tutaj byłem Adam K. dwa tysiące dwadzieścia pięć. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. No ciekawa strategia, bo w wielu miejscach mm, pan Adam tak pisze. Um, tak się tu podpisuje. Pisze dalej Robert Barkow. To były papierosy niestety. A tu wyżej Dariusz pisze trzydziesta czwarta minuta, rotunda P K O w Warszawie, piętnastego lutego siedemdziesiąt dziewięć. Budynek został zniszczony w około siedemdziesięciu procentach w wyniku wybuchu gazu, w którym zginęło czterdzieści dziewięć osób, a sto dziesięć zostało rannych. Kiciuś pyta, czy wiesz, jaka to ulica trzydzieści dziewięć dwadzieścia osiem, yy, czyli w połowie trzydziestej dziewiątej czterdziestej minuty. Pisze X S, skrzyżowanie Marszałkowska z Alejami Jerozolimskimi. Yy, Kiciuś dziękuję. Kiciuś pyta, no tak, ale ja się pytam o tę minutę yy, trzydziestą dziewiątą dwadzieścia osiem. Yy, dalej tak. Paweł K. pisze, piękna pani Szapołowska. Yy, Sawo pisze, jaka piękna, taka głupia, od aktorka po prostu. Yy, no czemu tak obrażać, że głupia? No to, to, to jej psychologiem pan jest? Czy, czy zna tak, żeby tak stwierdzić, czy nauczycielem? Też, no nie można tak. Pepino pisze, dzisiaj to już stara kwoka. Ojej, no proszę państwa, no to o przemijaniu proszę kulturalniej. Um, Sawo mi Sroja pisze, gdybym dzisiaj zapalił ekstra mocnego, to bym już zszedł. Sam widok tej paczki powoduje u mnie mdłości, a przecież to paliłem. Oj, poprzewracało mi się w głowie. Matt Man pisze, też paliłem to gówno. Jaros pisze, ja podpalałem ze starszymi kolegami Milde Sorte z takim złotym napisem. Już wtedy popularne było powiedzenie jebr? Biedę?
Coś tu jeszcze za gwiazdki są. Różne były popularne rzeczy, co się nieraz dzisiaj wydają młodym, że pierwszy raz klną, a wcześniej tych słów nie było. Yy, pisze Sławomir Soja, jak, jak jakiś tępy babsztyl potrafi człowiekowi popsuć wieczór. Yy, a no, bo tutaj trzy czwarte na kanale to chłopy, a pań mniej. Co nie znaczy, że trzeba się obrażać. O, już nie mieli kogo wziąć do poskromiciela damskich serc, przecież Bar- Basiewicz to zadeklarowany pedał, że... A nie wiem, kto to jest, yy, a to chyba słowo jest obraźliwe, jak ktoś faktycznie się taki czuje nie homo, nie hetero. Żaden tajemnicy z tego nie robił, bo i po co, był uczciwy wobec siebie i otoczenia, nie robił z tego zagadnienia. Yy, to ja nie wiem, czy to jest aktor, czy to jest postać, w każdym razie po co się obrażać? Niech sobie każdy jest jaki chce. Byle się nie obnosił. Adelaida pisze dziękuję. Yy, Camaro pisze podobna do Gabi Getz. Janusz Kielich pisze, docent Andrzej Śliwiński po tym telefonie zmienił nazwisko na Marian Wolański. W Koglu Moglu miał już żonę i dziecko. Aha, no to inny film. B. Aska pisze, w swojej karierze miał wiele imion i nazwisk. Janusz Kielich pisze, ale docentem na Uniwersytecie Warszawskim był chyba tylko dwa razy. Pisze Elżbieta Tarczyńska. Ładne kiedyś były dziewczyny. Pepino pisze, były, ale się zmyły. Pisze Aga Malinowa, cudowne przypominanie starych, dobrych miejsc i czasów. Wardejn Boski. Pieczarki Cebulka pisze, fajnie było jednak bez internetów i komórków. Pepino pisze, a ten cieć to Zdzisław Dyrman, znam jego żonę Zofia zasadniczo. Kto mi powie, czy ktoś jeszcze z mężczyzn chodził w ten sposób w szlafroku i po co? Na koszulę założony szlafrok? No nikt jeszcze nie odpisał. To może w komentarzu do tych czytanych komentarzy ktoś się wypowie, czy tak chodził. Ladon, Ladonna Nice pisze, w P R L-u życie nocne kwitło, ludzie palili, pili, kochali, zdradzali się, teraz wszystko online, nudy i monotonia. No, tak, nikt nic w nocy nie, nie robi? Yy, świetna rola Wardejna, pisze Jolanta. Elżbieta pisze, sorry, ale ona nigdy nie podobała mi się jako ani aktorka, ani kobieta. Yy, Grace pisze, film ma treść z przyjemnością. Film ma treść, z przyjemnością oglądnęłam i ta świetna gra od świetnych aktorów. Dalej pisze Grace, film ma treść, drugi raz to samo i jak było w tamtych czasach bezpiecznie. Chciałam napisać świetnych aktorów w osobnej wiadomości i to tyle.